O dziwo, ten tekstur pack też boostuje F P S-y, więc ciekawie. Ja mam sześćdziesiąt, bo sobie ustawiłam na V-Sync, bo tak chyba będę nawet nagrywać na odcinkach, bo jest płynniej. No, ale oczywiście jak gram to na Unlimited tylko, bo tak to mam tylko sześćdziesiąt F P S-ów, ale jednak jest płynniej niż na sto, jakbym grała normalnie. O, o dziwo grałam i bym, i dobrze mi się grało, szczerze mówiąc. Yy, klepa jest w miarę git, yy, szczerze mówiąc. O tak, Steve'ek ucieka. Aha. Dzban. <laughs> Dzbanek. W ogóle czat sobie wyłączyłam, tak nie wiem czemu, ale sobie wyłączyłam dla testu, czy nie lepiej jest bez... No nie, miecz kupiłam. Serio? Szczerze mówiąc, to T X T nie to, że mi się podoba, ale fajny jest. Znaczy, ciekawy pomysł i nie mogę właściwie powiedzieć, że yy, słaby, bo tekstur pack serio spoko, szczerze mówiąc. Nawet ogień zmienili. O proszę. O proszę, ciekawe. Mhm, mhm, mhm. Okej, chcę też nadmienić, że dolne niebo mi się nie ładuje. Nie wiem czemu. Na moim innym teksturpaku też tak jest. Yy, I nie wiem czemu tak, ale trudno. Właśnie tak kontentu, bo to też ma być taki odcinek wpółpogadankowy, bo po prostu T X T ma być takim dodatkiem. Yy, bo szczerze mówiąc nie wiedziałam, że tak będzie, ale nawet gra mi się na nim o dziwo dobrze, więc dość śmiesznie, bo wiem, że y, inni youtuberzy no ten T X T wyśmiewają, że taki o, jaki dziwny, o mój Boże, yy, a ten, a on jest spoko. W ogóle te małe mieczyki, ja myślałam, że on <laughs> mnie z łapki bije, serio. Wiem, że ten tekstur pack został stworzony dlatego, żeby y, uprzykrzać życie graczom, ale jak dla mnie to on jest serio spoko. Myślę, że tak normalnie to bym sobie grała na nim, wiecie? Znaczy, może bym go nie, nie pobierała od tak, ale...
Ciekawy jest. Nie no, ale dobrze się klepie ziomek. Ale czy pobije moje szesnaście C P S-ów? Nie sądzę. Oj, <laughs> nie doleciał. Ja bym zrobiła tego Fireball Jumpa. Teraz powiecie, yy, Meki, skoro taka mądra jesteś, to zrób. Okej, zrobię, tylko że kiedy nazbieram żelazo. I szczerze mówiąc, serio git mi się gra na tym T X T. Nie wiem, czy to jest po prostu kwestia tego, że F P S-y, czy tego, że ładne ma drewno, czy czego to jest kwestia, nie wiem. Ale jednak, no fajnie mi się gra, na pewno ciekawiej niż tak normalnie. Dobra, na Rabiku. I serio mi też się nawet dobrze na nim klepie, więc no tutaj spoko. Chciałam kupić T N T, ale w sumie, no dobra, nie ma czerwonego, to zrobię zaraz fa-, T N T Jumpa. Czekajcie, tutaj była wyspa niebieskiego, okej. O chłopie, on tu jest. Ja myślałam, że go tu nie ma. Wiecie co? D P I mi się tak jakoś zmienia. Wiecie, myślę, że to jest kwestia sensora i że sensor mi się psuje. Chyba że to właśnie przez ten V-Science, czy tam V-Sync. Ej, wiecie, co by było fajne odnośnie tego T X T? Żeby dać mięsko zamiast trefów. Tak, ej, to byłoby dobre. To by było nice. O. A właśnie, kwestia jeszcze jedna. Chcę wam polecić kanał Polski Steve'ek. Y, wiem, dawno nie było filmów, y, ale nagrywa tam, no, ziomek mój taki. Więc, y, no, możecie wpaść, zostawić suba. Jeszcze nie zasubskrybowałam, ale już pewnie, znaczy, pewnie po prostu jak już nagram ten film, to będzie tam mój sub. Polski Steve'ku, możesz napisać w komentarzu, czy to prawda, czy nieprawda. Mhm, no okej. Tutaj jest taki prawdziwy polski Steve'ek. Du, chłopie. Nie wyszło ci coś, ziomeczku. <laughs> Ale ten dźwięk, o Boże, cudowny. Jeśli chce ktoś śmieszki, to zapraszam do Assassinka. Ale u mnie w sumie też są śmieszki, to trzeba przyznać. U mnie też jest, y, zabawnie. Co? Co? A ja mam mało H P. Ej, co jest? Czemu mi się nie... Aha. Okej, nieważne. Nabrałam się. Super funny, good, guten Tag T X T, naprawdę. Bo się nabrałam na te H P.
Że mam mało, a to... O nie. Ej, serio, ten dźwięk mi przypomina... Tak serio, seriously, ten dźwięk przypomina mi Godmoda mówiącego Ohio. Nie wiem czemu. Ale on tak brzmi. Ja totalnie nie wiedziałam. Ja takiego schiza miałam, jak po raz pierwszy ym, grałam na tym T X, to miałam takiego schiza. Ej, to ja coś mówiłam? Czy mi się wydaje, czy co? I czy... Nie, dobra, jest normalne. No, chłopie, dawaj. Byku! A, no tak, G G. No okej, ostatnia arenka. O dziwo na tej, kiedy sama grałam, to prawie, że wygrałam. Więc może być śmiesznie, śmiesznie i ciekawie. W sumie postaram się często wrzucać odcinki. Nie wiem, kiedy ten wrzucę, bo planowałam tak wrzucać jakoś dwa, trzy razy w tygodniu. No jakoś dwa razy w tygodniu chciałam wrzucać. Nice. Więc myślę, że jeśli się uda, to właśnie tak będę wrzucać. Czyli, w, czyli wrzuciłam właśnie P V P montaż. Teraz pewnie jak nagram ten odcinek, to zrobię sobie chillerkę. Jutro zmontuję, wrzucę. Ej, sporo osób gra na Badlionie, tak sobie teraz sprawę zdałam. By the way. No siema, debil. Siema. Co? Gościu. No próbuj tylko, spróbuj tylko. No, nara, byku. Nara. On, się, on nie klepie się jakoś dobrze, po prostu udaje kozaka. Nie no, chyba sobie żarty robicie. Jakiś Alex mi zniszczył, serio? Dobra, nara, byku. Ten Alex jest lepszy od tego chłopa. Ej, teraz mnie tu nie ma, nie? Bum, siema, siema, Eniu. A. Nara, Eniu. Więc dajcie znać, czy wam się taki odcinek spodobał. Jeśli tak, oczywiście like jest mile widziany. Wpadajcie na Discorda, link w opisie. No i co? My się widzimy już w następnym odcinku. Bye!